To jest najnowszy Hyundai Santa Fe, a to jest najnowsza Kia Sorento. Samochody, które mimo tego, co widzicie, zupełnie inaczej wyglądające, a tak naprawdę w istocie bardzo porównywalne. Topowe wersje wyposażenia to za ponad dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, to za dwieście osiemdziesiąt, ale pod maskami te same podstawowe silniki dwieście piętnaście koni z hybrydy. Serdecznie zapraszam.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.
To jest dokładnie ta sama płyta podłogowa. Tutaj między osiami jest dokładnie tyle samo milimetrów, co w tamtym samochodzie, ale zobaczcie, jak różne są te samochody. Kia Sorento, która debiutowała również w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, przy Hyundaiu Santa Fe wygląda tak naprawdę jak stary samochód. Jest to bardzo, bardzo zachowawczy S U V, oczywiście już sporej wielkości, nieco krótszy przy okazji od Hyundai'a, no ale jednak tamten samochód zdecydowanie mi robi, aż muszę sobie do niego podejść i jeszcze raz na niego spojrzeć. Zobaczcie, jak ten samochód jest zaprojektowany. Naprawdę to jest majstersztyk. Do tej pory Santa Fe były dosyć zachowawcze, jeżeli chodzi o design. Wyglądały trochę tak jak Sorento, które oczywiście jest nowoczesnym samochodem, ale przy tym aucie no nieco, nieco się gubi. Przy okazji ciekawostka, to jest wersja sześcioosobowa, nie, siedmioosobowa? Sześcioosobowa. Dlatego, że tu są dwa fotele w bagażniku, koło zapasowe powędrowało tutaj w jakimś takim dostawczaku. Jeszcze jedna fajna rzecz. Jakbyście sobie chcieli zamontować namiot na dachu i wchodzić do tego samochodu, do tego namiotu, to tutaj macie taki uchwyt. Proszę bardzo, można sobie dużo łatwiej wchodzić do tego namiotu niż w każdym innym samochodzie. Fajne rozwiązanie. Przy okazji ze środka można to sobie zablokować, bo tu jest zamek. Warto dodać, że to jest tylko i wyłącznie w tej wersji topowej, która się nazywa Kaligrafii. Pod maskami jednego i drugiego auta dokładnie ta sama wersja silnikowa, motor jeden sześć turbo G D I z wtryskiem bezpośrednim, cztery cylindry, dwieście piętnaście koni mechanicznych, łączna moc układu, trzysta pięćdziesiąt siedem niutonometrów, to jest też łączny maksymalny moment obrotowy. Wiadomo, że silnik elektryczny, silnik spalinowy pracują z innymi prędkościami obrotowymi, ale tam, gdzie się spotykają, właśnie taki moment mamy. I w jednym i w drugim aucie mamy napęd na cztery koła. Co ciekawe, w topowej wersji tego samochodu można sobie wybrać też ośkę, a w topowej wersji tego samochodu nie można, można mieć tylko napęd na cztery koła. Poniżej dziesięciu sekund do setki Kia jest o jedną dziesiątą lepsza, ale to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Ta sama skrzynia biegów, zarówno tu, jak i tu, sześciobiegowy automat, klasyczny, hydrokinetyczny. Co ciekawe, w przypadku tego samochodu można też mieć inną skrzynię, bo można mieć skrzynię dwusprzęgłową i co jest największą ciekawostką moim zdaniem, można mieć tę skrzynię dwusprzęgłową spiętą z silnikiem wysokoprężnym. W tym samochodzie niestety diesla nie ma, nie wiadomo dlaczego. I w jednym i w drugim są hybrydy plug-in, ale one są dosyć ciężkie, mają mniejsze zbiorniki paliwa, więc wydaje mi się, że jeżeli będziecie wybierać, to będziecie wybierać dokładnie takie wersje, jak tutaj przed nami stoją. Można jeszcze powiedzieć o tym fabrycznym spalaniu według W L T P. Ono jest takie w okolicach siedmiu litrów i w jednym i w drugim aucie.
Sorento podaje, właściwie Kia podaje minimalnie mniejsze, sześć sześć, siedem dwa, tutaj sześć dziewięć, siedem trzy. Jak to realnie wygląda, powiemy sobie, jak tymi samochodami się przejedziemy. Oczywiście jedno i drugie auto mamy w naszej ofercie automarketowej. Zapraszamy do linku pod filmem. Zarówno w tym samochodzie, jak i w tym mamy wersję z trzema rzędami siedzeń. W przypadku Sorento to jest wersja siedmioosobowa, w przypadku Santa Fe jest to wersja sześcioosobowa, ale nie zmienia to faktu, że jeden i drugi samochód możecie mieć na odwrót, czyli ten może być siedmiu, ten może być sześcio. I teraz tak, jak macie komplet, to zobaczcie, nasza kabinówka się tutaj tak mieści, powiedziałbym, dosyć na styk. Podobnie jest w tym samochodzie. Proszę bardzo. Również niewiele miejsca nam zostaje, ale ciekawostka. Spójrzcie na roletę. Ten samochód jest troszeczkę szerszy. Dzięki temu ta roletka tutaj wchodzi. A teraz pokażę Wam roletkę w tamtym aucie. Demontujemy ją po to, żeby ktoś mógł sobie usiąść w trzecim rzędzie siedzeń. No i trochę nie mamy co z nią zrobić, bo nam tutaj po prostu zwyczajnie nie wchodzi. Ponieważ nam nie wchodzi, to sobie ją odrzucimy. I teraz tak, rozkładamy trzeci rząd, no bo przecież trzeba pokazać te bagażniki. I rzeczywiście jest to ogromna przestrzeń. No ale pod, pod podłogą schoweczka raczej nie mamy, no bo gdzieś te fotele muszą wchodzić, gdzieś baterie się muszą mieścić. To wszystko jest tutaj pochowane, koło zapasowe, tak jak pokazywaliśmy, jest pod spodem. No i oczywiście tutaj powstaje taka przestrzeń, do której przedmioty Wam mogą wpadać. W tym samochodzie jest tak naprawdę bardzo podobnie, bo jak złożymy sobie tę kanapeczkę, ten trzeci rząd siedzeń, to również bagażnik jest spory, ponad siedemset litrów. Podobnie niewiele zmieścimy tutaj, dokładnie ta sama konstrukcja. No i cóż, no nieco mniejsza ta przestrzeń, żeby przedmioty nam wpadały, a to zaraz sobie zobaczymy, jak się siada w trzecim rzędzie. Prawdopodobnie w tym samochodzie w trzecim rzędzie będzie mniej miejsca. No ale dalej jest to spory bagażnik. Myślę, że nie ma się co czepiać tych samochodów, jeżeli o to chodzi. No dobra, od czego by tu zacząć, bo to jest naprawdę sporo do opowiedzenia. Może zacznę od rzeczy, która mi się nie podoba. Otóż to, co mi się nie podoba w Santa Fe, to jest ten kluczyk. On bardzo przypomina mi to, co możecie zobaczyć sobie na przykład w Konie. Nie przeszkadza mi w Konie, ale w furze za ponad trzysta, bo tu jest parę dodatków, mamy jakieś inne koła. No, w stanie też są dwudziestocalowe. Mamy jakiś tutaj otwierany dach. Mamy tutaj matowy kolor za chyba osiem tysięcy złotych, więc tutaj przekraczamy w tym egzemplarzu trzysta tysięcy złotych. No i teraz tak. Całość, ona jest dosyć fajna z wyglądu, ale jednak no, spodziewałem się, że tutaj będzie taki efekt wow jak na zewnątrz, a mamy no, takie ekrany jak właściwie w Tucsonie, podobnym, podobnie sterowaną klimatyzację jak w Tucsonie, ona jest trochę pod innym kątem, ale dalej te przyciski tutaj nie są takie idealne. Z fajnych rzeczy możemy sobie tutaj szybko jednym przyciśnięciem przełączyć klimatyzację przednich foteli i włączyć sobie sterowanie klimatyzacją z tyłu. To jest bardzo fajne. Mamy inną kierownicę.
E, takiej kierownicy jeszcze w samochodach marki Hyundai nie widziałem. Całkiem fajna, troszkę przypomina brytyjskie wozy, ale bardzo przyjemna. Cóż jeszcze? Wybierak skrzyń biegów, dokładnie taki sam jak w większości samochodów tego producenta w tej chwili. Całość taka, powiedziałbym, fajnie wykończona, ale miejscami te plastiki mam wrażenie, że mogły być nieco lepsze. No, być może gdyby to było jakoś inaczej wykończone w tej wersji, to jest takie ciemne, gdyby to było jakieś drewno, no to byłoby to chyba troszeczkę fajniejsze. Z fajnych rzeczy, no to tak, mamy tutaj mnóstwo miejsca w tym tunelu środkowym. To jest takie bardzo amerykańskie auto pod tym względem, bo na przykład indukcyjne ładowarki to mamy dwie, a do tego jeszcze dwa wyjścia na to, żeby sobie podłączyć jakieś inne urządzenia. Tutaj ciekawostka, możemy sobie włączyć U V C. I te U V C dotyczy tego oto tutaj schowka, w którym możecie sobie zdezynfekować na przykład, nie wiem, smoczek, jak dziecku spadnie, jeżeli macie jedno dziecko, bo wiadomo, że przy większej liczbie, liczbie dzieci to już nie ma takiego znaczenia. Przy okazji tutaj mamy taki niewielki schowek. Kolejna ciekawostka, młotek. Takie wyposażenie jak trzeba mieć w Holandii, czy jak wpadniecie do kanału z wodą, to możecie sobie młoteczkiem wybić szybę. Dwa cup holdery, spore, naprawdę bardzo amerykańskie, ogromny schowek. Wielki, gigantyczny, no otchłanie są tutaj niema, niemalże pod nim. Przy okazji bardzo fajny podłokietnik. No i on ma taką ciekawostkę, że można go otwierać w dwie strony. I tutaj też pasażer sobie może, pasażerowie właściwie tylnej kanapy mogą sobie w nim grzebać. Fajna rzecz, bo jak na przykład jedziecie z dzieciakami i one chcą sobie coś wyciągnąć, jeżeli mają na tyle długie ręce, rzecz jasna, czy jeżeli są większe, no to nie musicie odrywać wzroku od kierownicy, tylko dzieci sobie to mogą zrobić same. Tutaj przy okazji można sobie sterować tym oto fotelem, ale to pokażemy może z tyłu. Z rzeczy, które mniej mi się podobają, to jest to elektroniczne lusterko. Ono samo w sobie działa nieźle, niestety ktoś umieścił kamerę z tyłu na klapie na zewnątrz. Gdyby ona była w środku, to byłaby jakaś szansa, że można by oczyszczać szybę, kiedy się ona zabrudzi i to lusterko działa. Tutaj nie ma żadnego spryskiwacza i w momencie, kiedy jeździmy tym samochodem, tył, który jest niemalże pionowy, szybko się brudzi i to lusterko, ta kamera jest bezużyteczna. Na szczęście możemy sobie zrobić takie, mieć klasyczne lusterko i prawdopodobnie z tego w większości sytuacji się korzysta w momencie, kiedy jeździcie tym samochodem po jakichś takich zimowych drogach polskich. Zobaczmy, jak działają systemy. Bardzo przyjemnie. Cóż my tu mamy? A, możemy sobie ogrzewać fotele drugiego rzędu z tej pozycji. Oczywiście można też to robić siedząc z tyłu. Nie mamy niestety masaży. To jest coś, co by się moim zdaniem przydało w tym samochodzie. Ale ogólnie bardzo fajnie to działa, szybko. Jest to dosyć prosto zrobione, w sposób przejrzysty. Gdybym chciał coś zmieniać, to jedynie te, przy-, te przyciski. O, ale też fajna rzecz, że na przykład ogrzewanie kierownicy mamy dwustopniowe.
Także myślę, że to jest spoko. Przy okazji tutaj mamy możliwość wyboru trybu jazdy. I to też ciekawostka, mamy tryb Eco, mamy tryb Sport i mamy tryb My Drive, nie mamy normalnego. Także tak, no w Eco nie ma co jeździć, bo tam samochód się staje strasznie zamulasty. Sport, no to wiadomo, troszkę skrzynia się trzyma na wyższych biegach, też nie ma co tego używać. Fajnym rozwiązaniem jest ten My Drive, kiedy możemy sobie wybrać różne elementy i dostosować do tego, jak sobie chcemy jeździć. Aha, możemy napęd i układ kierowniczy, ale bardzo fajnie. Taki gigantyczny schowek tutaj pod spodem, pod tą wiszącą konsolą środkową. No, jakiś dźwięk wydał. Tutaj kolejne gniazdo dwanaście V, także naprawdę, jeżeli chodzi o to, ile jest tutaj możliwości ładowania różnych urządzeń, to czapki z głów dla Hyundai'a. Pokazywałem kluczyk w Hyundai'u, teraz kluczyk w Kii. Moim zdaniem nieco ładniejszy niż w tamtym samochodzie. No i teraz tak, całość, która mnie tutaj otacza, jest taka trochę bardziej nawiązująca do tego, jak samochód wygląda z zewnątrz, przez to, że sobie tak tutaj to przechodzi przez całą długość. Tutaj mamy takie specyficzne nawiewy. No, trzeba przyznać, że jest to zdecydowanie jakieś, a przy okazji takie no, nieco bardziej zachowawcze, nie aż tak bardzo odjechane jak w tamtym samochodzie, trochę mniej tu jest gadżetów w tym aucie, ale oczywiście no, wyświetlacze są właściwie takie same, inna jest kierownica, ale ona również jest ogrzewana. No i teraz tak, tutaj mamy ogrzewanie foteli w takim bardzo fajnym, prostym miejscu, też sobie możemy nimi włączyć wentylację tychże foteli. Niestety tylko jedna, jedna indukcyjna ładowarka tutaj w tym oto takim otwieranym schoweczku, ale za to dwa gniazda U S B, także myślę, że podobnie. Sterowanie skrzynią biegów takim oto tutaj wybierakiem, który się po prostu robi tak, ciach. Bardzo fajne rozwiązanie, nie wiem czy nie fajniejsze niż tamto, chociaż tamto też jest całkiem, całkiem udane. No to jeszcze szybciutko cup holder, bo kubeczek nam zasłania tutaj to, co chciałem wam pokazać. Więc takie dwa cup holdery, nieco mniejsze niż w tamtym samochodzie i kubeczkowi na razie dziękujemy. Bo tutaj mamy tak, tryb, pokrętło do trybów jazdy w tym miejscu. Z tej strony możemy sobie wybierać tryby do jazdy normalnej, mamy Eco, Sport i Smart, czyli podobnie jak w tamtym samochodzie możemy sobie nieco tutaj pogrzebać, jeżeli chodzi o ustawienia, a jak naciśniemy tak samo jak w tamtym, mamy tryby do jazdy terenowej, także dokładnie jak w tamtym samochodzie. Odgrzewanie kierownicy również dwustopniowe, autoholdzik. No i podobnie jak w Sorento, tutaj też jest panel klimatyzacji w ten sposób zrobiony. I podobnie jak tam, no nie mamy tych funkcyjnych przycisków jak w Hyundaiu, tylko jak sobie tu naciśniemy, to nam się pojawiają i wtedy możemy sobie tutaj zmieniać to, co wyświetla nam się w danym momencie na ekranie. No trochę tak, co kto lubi. No jeszcze jest jeszcze jedna rzecz, no bo jak to przełączymy, no to tutaj mamy sterowanie temperaturą, a jak to przełączymy, to dopiero mamy radio i możemy sobie sterować głośnością, ale myślę, że to jest całkiem, całkiem spoko. Jak działa system? Myślę, że dokładnie tak samo jak w tamtym samochodzie, jest dokładnie taka sama prędkość. No ale ten tunel środkowy nie ma tej części tutaj pod spodem. Schowek też jest, mimo tego, że gigantyczny, jest nieco mniejszy niż w tamtym samochodzie.
I nie jest otwierany w dwie strony, tak jak w tamtym aucie. Tutaj mamy tylko jeden schowek, za to całkiem sporych rozmiarów. No i ten plastik na dole też mógł być lepszej jakości, za to ta skórzana tapicerka jest całkiem, całkiem przyjemna. No i mam wrażenie, że te fotele tutaj są nieco wygodniejsze niż w tamtym samochodzie. Chociaż no jeżeli chodzi o ilość miejsca tutaj pod moimi udami, to również mogło być troszeczkę go więcej. Uda mam duże, jak już nieraz mówiłem. I tutaj w tych koreańskich samochodach trochę mam taki niedosyt, jeżeli chodzi o szerokość foteli, zwłaszcza że te samochody są same w sobie ogromne. Lusterko mamy klasyczne, normalne i bardzo dobrze, po co takie udziwnienia robić. No i cóż, to chyba tyle. Czas usiąść z tyłu tych pięknych samochodów. Zacznijmy od tego, że kanapę można przesuwać, do tego ona jest dzielona jeden do dwóch trzecich. Oczywiście możemy tu mieć też dwa oddzielne fotele, a do tego można sobie regulować kąt oparcia i usiądźmy sobie na takim najbardziej rozłożonym fotelu. Proszę bardzo, podłokietnik z dwoma cup holderami, bardzo dużo miejsca. Tutaj takie miejsce na cup holder, które troszeczkę wbija mi się w nogę, w kolano, ale poza tym świat i ludzie. Jak przystało na Kiję, tutaj gniazda U S B w tym oto miejscu. Bardzo dużo miejsca nad głową również. No i to, co mówiłem, możemy sobie przesuwać fotel pasażera z tej oto pozycji. Bardzo fajna rzecz. A teraz do Hyundai'a, a potem jeszcze sobie usiądę do trzeciego rzędu, żeby zobaczyć, czy tam w ogóle ktokolwiek się może zmieścić tego, tej postury, co ja. I to samo w Hyundai'u też można sobie przesuwać. Co ciekawe, przesuwanie jest manualne, a jeżeli chodzi o resztę, to mamy elektrykę. Ta elektryka pozwala na no, bardzo w dużym stopniu rozłożenie tego fotela. Przy okazji można sobie też sterować trochę wysokością siedziska. Bardzo fajna rzecz, zasiądźmy sobie. Kapitańskie fotele, haczyki, dwa miejsca na cup holder, również ogrzewanie. No bardzo, bardzo fajnie jest tutaj. Bardzo mi się podoba w Hyundaiu. No chyba wygodniej jest, jak się ma takie indywidualne miejsca niż tam na kanapie, ale to jest nie specyfika modelu, tylko specyfika wersji, bo tu też można mieć kanapę, a tam też można mieć takie dwa kapitańskie fotele. Bardzo, bardzo fajnie, podoba mi się. Czas usiąść z tyłu, w trzecim rzędzie. Ponieważ trzeci rząd zawsze jest wyzwaniem, to spróbuję to zrobić bez kurtki, może będzie mi nieco łatwiej. Może będzie więcej widać dzięki temu. No i teraz tak, tu mamy rozkładanie. Ło matko, a góra nie poszła? To górę sobie zrobimy w ten sposób. No nie wiem. Nie wiem, czy to się uda. Coś robię nie tak. Złożyłem sobie fotel całkowicie.
Jak go teraz rozłożyć, to jest pytanie. Może tym przyciskiem, o. Tak, i teraz róbmy to w ten sposób. No, słuchajcie, no nie jest tu super wygodnie, jeżeli chodzi o pozycję moich nóg, bo one są za wysoko. A jeżeli chodzi o ilość miejsca, to się tu zmieściłem. Do tego mam klimatyzację, którą mogę sobie posterować. Do tego mam gniazdo dwieście trzydzieści V. No proszę, gniazdo U S B z tej strony, gniazdo U S B z tej strony, dwa cup holdery z każdej strony, czyli łącznie cztery. No, to jest samochód wieloosobowy z takim, no, dosyć, powiedziałbym, atrakcyjnym miejscem całkowicie z tyłu. To się rzadko zdarza, żeby tak dużo miejsca było w trzecim rzędzie, więc tutaj naprawdę duży, duży plus dla Hyundai'a. Oczywiście to jest kosztem bagażnika, ale nie zmienia to faktu, że jak potrzebujecie kogoś przewieźć, to w tym samochodzie spokojnie, bez większego problemu da się z tyłu przewieźć dorosłe osoby. Zobaczmy, jak to wygląda w Sorento. No to ten sam test. Ciach. O! No. Zdecydowanie tu jest mniej przestrzeni niż w tamtym samochodzie, ale też mam klimatyzację, gniazdo dwanaście V, dwa razy U S B, takie jakieś schoweczki, w tym dwa cup holdery. Gdyby to dać w moją stronę, no to niestety mnie to klinuje w takiej e, pozycji, jak e, sobie rozkładałem wcześniej drugą kanapę. Tutaj w przypadku tego samochodu, w przypadku Kii, to są miejsca bardziej, dużo bardziej awaryjne niż w przypadku Santa Fe. Słyszałem, że telefony to jest siedlisko zarazek, więc sobie zrobię dezynfekcję telefonu. O, skorzystam z tego urządzenia, które mam w Hyundaiu, a teraz skorzystam sobie z Hyundai'a. Ciach. Podgrzana kierownica, podgrzany fotel. Troszeczkę mi się tutaj wbija w udo siedzisko tego fotela, właściwie to jego wykończenie, ale poza tym, no, bajeczka, słuchajcie. Ten samochód jest po prostu jakby żywcem przeniesiony ze Stanów Zjednoczonych. Oczywiście tam jest też na rynku, ale to jest trochę tak, że często te firmy koreańskie, japońskie, a też i różne inne, na rynek amerykański mają takie fajne, duże modele, których w Europie sobie kupić nie można. No, w Hyundaiu chociażby Genesis w ogóle nie jest dostępny u nas. Chociaż przez pewien czas, jak być może pamiętacie, Coupe było. Ale już takie wersje czterodrzwiowe, czy potem z V osiem niestety nie były, tylko sobie prezes Hyundai'a takim jeździł, z tego co pamiętam. Pewnie już tego nie robi, pewnie już jeździ takimi samochodami, ale tak, Santa Fe jest amerykańskim samochodem, który możecie sobie kupić w Polsce, w Europie jest gigantyczny, co prawda nie ma tutaj V sześć, która w Stanach jest dostępna, Ale mamy fajne, ciekawe hybrydy, dwieście piętnaście koni, myślę, że to jest w zupełności wystarczająca moc do takiego samochodu. O, autoholdzik działa, więc też bardzo, bardzo fajnie i jedziemy sobie. No i teraz tak, ten wielki, ogromny amerykański samochód jest całkiem przyjazny, jeżeli chodzi o jazdę. No, znowu nas bujnęło. Ale jest taki od początku do końca taki, jak się spodziewałem. Ten wygląd, który odwraca głowy. Jechaliśmy tutaj, jechaliśmy koło takiej trójki młodych chłopaków nastoletnich i ta trójka odwróciła się za tym samochodem i za Sorento, którym jechałem również, ale na Sorento patrzyli dużo, dużo krócej. I to nawet nie jest ten kolor specjalny, który tutaj jest matowy. Po prostu ten samochód odwraca głowy, po prostu ten samochód jest bardzo dobrze wyglądającym, inaczej wyglądającym od wszystkich samochodów, od wszystkich tej wielkości samochodów również, autem, które można sobie kupić w Polsce. I to bujające zawieszenie mi nie przeszkadza. Podoba mi się, że to jest tutaj takie wielkie, że te cup holdery są takie wielkie, że tu mam dwie ładowarki indukcyjne, że to jest takie po prostu amerykańskie od początku do końca. Podobają mi się takie samochody i zdecydowanie nawet nie przeszkadza mi ten miejscami gorszy plastik, bo to też jest domena tych samochodów na rynek amerykański, ależ to nurkuje przy hamowaniu. Ale co ciekawe, kolega, który tym pojechał do Zakopanego, powiedział, że to całkiem nieźle się spisywało na jakichś takich bocznych, krętych drogach, także całkiem, całkiem nieźle. Warto sobie powiedzieć jeszcze o spalaniu tego samochodu, no bo jednak jeden sześć to jest troszeczkę mały silnik do tego gabarytu. Oczywiście on daje radę z tym samochodem, no ale jest to takie domniemanie, że ta hybryda się tutaj aż tak bardzo nie sprawdza i że ten samochód dużo pali. Otóż no, w mieście można robić takie pięć dziewięć, to jest najmniejszy rezultat, jaki udało nam się zrobić w korkach tym autem. Ale tak realnie, jak jedziemy sobie spokojnie z normalnym ruchem, no to takie dziewięć z kawałkiem to auto robi. Kolega z trasy przywiózł jedenastkę, ale mówił, że no nie szalał tym autem, jechali w pięć osób, no ale jedenastka dalej całkiem przyzwoitym wynikiem jest. Ale w momencie, kiedy ten samochód zaczyna jechać powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę, czyli na przykład po autostradzie, a właściwie tylko po autostradzie w Polsce, no to okazuje się, że to spalanie idzie nam tam powyżej tych jedenastu i może się okazać, że mamy taką trzynastkę. No ale to jest też zrozumiałe, no bo to jest zdecydowanie gabaryt. Szkoda, że tu nie ma diesla. Teraz przesiadamy się do samochodu, który pali podobnie, a diesla może mieć, czyli do Sorento. No i teraz jazda Sorento. Ma się wrażenie, że ten samochód jest troszeczkę mniejszy, chociaż tak naprawdę no, dane techniczne nie mówią o tym wprost. No, on jest troszeczkę krótszy od tamtego auta, ale nie wiem, czy to jest kwestia tego, jak tu zawieszenie jest zestrojone, czy może tego, że kierownica jest mniejsza, że tego wozu jest tak jakby trochę mniej. Tutaj ma się wrażenie, jakby się jechało samochodem, no takim, powiedziałbym, bardziej kompaktowym od tamtego. On tak Chociaż no też jest miękko tutaj, jeżeli chodzi o resorowanie, ale jest mniej miękko niż w tamtym aucie. No oczywiście również hybryda, dokładnie taka sama moc, praktycznie takie same osiągi, a jednak ma się wrażenie jazdy nieco innym samochodem, takim powiedziałbym bardziej europejskim, chociaż no też wielkość tego wszystkiego tutaj sprawia, że no raczej myślimy o tym jako o takim aucie, no niekoniecznie na nasze drogi, chociaż z drugiej strony jak się patrzy, jakie wielkie S U V kupujemy, to... Ale tak, no spalanie z pięciuset kilometrów pokazuje nam tu osiem i pół i to raczej są takie miejskie historie, więc no też jakby minimalnie mniej. Tam nam pokazało dziewięć siedem, ale myślę, że to jest raczej kwestia tego, jakie to były trasy, chociaż tutaj zdecydowanie mamy lepszą aerodynamikę z przodu. Ale tak, ten samochód też się troszeczkę wychyla. Zdecydowanie lepiej trzymają fotele. W ogóle te fotele są wygodniejsze w tym samochodzie. No i nie ma się takiego wrażenia, że jest się tak bardzo obudowanym tutaj wszystkim, co nas otacza. No, fajne auto, takie bardziej do jeżdżenia. No ale trzeba pamiętać, że troszeczkę mniejsz, mniej miejsca w bagażniku, trochę mniejszy ten trzeci rząd siedzeń, a właściwie mniej miejsca w tym trzecim rzędzie siedzeń, czyli jeżeli chcemy mieć samochód wieloosobowy, no to tamto auto się lepiej sprawdzi. Zwłaszcza jeżeli będziemy chcieli wozić takie osoby raczej wyrośnięte, no bo dzieciaki też się tutaj zmieszczą z tyłu. Bardzo przyjemnie jeździ ten samochód. Oczywiście w trybie E V, no to możemy sobie tam przejeżdżać jakieś niewielkie ilości kilometrów. Tutaj raczej zwykle te systemy, czyli spalinowy i elektryczny, współpracują. I bardzo dobrze to jest zestopniowane. Ta automatyczna, klasyczna skrzynia biegów bardzo ładnie sobie radzi z tym samochodem, podobnie jak z tamtym, ale no, mam takie wrażenie, jakby ten samochód miał więcej lekkości w sobie, jak nim jadę. I nie wiem, czy sama jazda mimo wszystko nie podoba mi się bardziej w tym aucie, chociaż wizualnie Hyundai podoba mi się bardziej od Kii. No, to jest, kurczę, trudny wybór. Nie wiem, który z tych samochodów bym wybrał, gdybym przed nim stanął. Z całą pewnością to, co można o nich powiedzieć, no to tak, no one są bardzo podobne, spełnią te same funkcje, czyli są dosyć prestiżowe, bo już są duże, bo już są dosyć drogie. Spokojnie zmieścicie się w takich samochodach z rodziną. Także myślę, że to jest bardzo, bardzo fajna propozycja. No pytanie, który samochód Wam się bardziej podoba? Już to nieraz mówiłem w naszych porównaniach, ale tutaj, no kto wie, czy to nie jest najważniejsza rzecz, no bo jednak Santa Fe, no ten design jest taki, powiedziałbym, dosyć specyficzny. Spotkałem się z tym, że są osoby, którym ten samochód się zwyczajnie nie podoba. Ja się do nich absolutnie nie zaliczam. Uważam, że jest to świetnie zaprojektowany samochód, który bardzo fajnie się wyróżnia. No, też pytanie, jak będzie za parę lat wyglądał, czy ten design dalej będzie świeży. Są takie auta, które się lepiej starzeją, są takie, które gorzej się starzeją, także W ten sposób. Duży postęp dokonał się, jeżeli chodzi o te koreańskie samochody, no bo jednak parę lat temu to były trochę takie auta jak teraz te chińskie, czy one po prostu były tańsze, pewne rzeczy trzeba było im wybaczyć. Nie mówię, że tym chińskim trzeba, ale być może za parę lat się dowiemy, tak, jak wyglądało zabezpieczenie antykorozyjne w nich i tak dalej, i tak dalej. Czy nie wiem, czy części są dostępne. Pamiętam, że to kiedyś był problem koreańskich samochodów, że one się no, troszkę, troszkę bardziej psuły niż powinny, a do tego nie było części do nich, także to też bywa w ten sposób. Ale jeżeli chodzi o te dwa koreańskie auta teraz, no to zdecydowanie jest to świat i ludzie. Te auta zdecydowanie można polecić, także super. Ale wybieracie między samochodem, który jest bardzo duży w środku i oryginalny na zewnątrz, a takim samochodem, który wygląda dosyć zachowawczo, również jest duży w środku, czy troszeczkę mniejszy, ale który jest takim, powiedziałbym, bardziej klasycznym S U V-em dużej wielkości.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.